Witam, witam. Dzisiaj jestem chora, mam gorączkę, ale no, do pracy przyszłam. Zaraz Wam pokażę moją grupę trzeciego poziomu. Bonjour tout le monde! Faites coucou! Coucou, coucou! Alors, Agata, dis-moi, pourquoi tu viens au cours de français?
Pour apprendre le français.
Ah oui, c'est vrai. Mais tu as besoin pour le travail, c'est ça?
Oui.
Pour le travail. Et tu viens depuis combien de temps ici? Ça fait 6 mois?
Ah oui, je pense, oui.
Oui? Et tu es contente?
Oui, je suis vraiment contente.
Super. Alors tu recommandes qu'il faut venir. Polecasz. <laughs> Je recommande.
Je recommande.
<laughs> Michalina mówi, co trzeba mówić. Je recommande. Polecam. Ça va tout le monde? Ouh. Ça va Bogdan?
Très bien.
Très bien, tu es en forme?
Oui, je suis en forme.
Super.
Toujours.
Ça va Kasia?
Ça va?
Ça va tout le monde? Dorota? Ça va Łukasz?
C'est Michalina vraiment... Jak się mówi?
Joli.
<laughs> Oui, aussi.
Joli, c'est gentil.
Vraiment meilleur professeur de français.
<laughs> Merci, c'est gentil. Moi, je voudrais du thé, s'il vous plaît. Et en plus, aujourd'hui, il y a du thé gingembre et citron. Je vais en bas. Viens, Mirabelle. Ça, c'est mes étudiants du groupe niveau 3. Ils są vraiment... To są moi uczniowie trzeciego poziomu, są naprawdę super. Idę nagrać uczniów z angielskiego. Mam nadzieję, że zdążę akurat do nich na przerwę, bo powiem Wam, że trochę jestem spóźniona. Moi uczniowie troszkę później zaczęli przerwę. O nie, już skończyli przerwę. To nic. To idę Wam pokażę, jak się uczą. Chodź, Mirabel, chodź tu. Bonjour, bonjour, przyszłam Wam. Pomachajcie mi do kamery.
Hello.
Ooh. Do you speak English?
Yes!
Yes! Oh, this is the English teacher. Let me introduce you to Kacper.
Hello.
Hello. I czego się uczycie teraz?
Now we learn idioms about food.
Ooh. And this is food.
What is the last idiom we learned? Yes.
I received from the Kacper mother, but this is the last one.
Ooh.
<laughs> Oh, of course.
Will you eat it?
<laughs> Wszystko zjadłam. Dostałam od mamy Kacpra, także się nie podzielę z wami. A co tam się uczycie? Pokażcie mi. O, bananas. A gotowi na egzamin?
No!
No, jak to no? <laughs> Do kamery trzeba powiedzieć tak. Później nie. <laughs> Dobra, chodź Mirabel.
To przy okazji z tymi zapisami my tu chcemy się dowiedzieć.
Ja muszę miejsce znaleźć, gdzie się przeprowadzamy. <laughs> O, także poznaliście fajną grupę angielskiego, którzy sobie się uczą. O, tutaj mój piesek idzie. Tak, z nami zawsze się prowadza.
C'est très bien.
W, F, R.
Très bien.
Jer na początku musi być, bo to wczoraj.
<laughs>
Bo jer wczoraj, tak? Chcesz powiedzieć?
Okej, jest.
To jer jest na początku.
Coucou.
Jer, W, F, R.
Woo!
To Michalina.
Bye bye. A, mandarynka mi przybiła. <laughs> Merci, bye bye.
Salut.
Bye bye, salut. Salut. Bonne soirée, à demain. À demain. O, zarazki wam pooddawałam. Bonjour, vous faites coucou? Vous pouvez entrer. Coucou, coucou. Tu restes?
Moi? No problem. Je reste, je suis pas surprise.
No a teraz wam nagrywam grupę czwartego poziomu. Współpracujemy razem. Pomachajcie mi! Woo! Coucou! <laughs> C'est difficile ou ça va?
Ça va.
Ça va, vous avez compris, super.
Très difficile.
Oui, pour Norbert, c'est trop difficile. Hein. Je vais t'envoyer au niveau 1. <laughs>
Tak, tam są.
Hello! Pomachajcie mi, grupa niderlandzkiego. Woo! Spreek je Nederlands? Ja. Een beetje. Goed. Goed, goed, goed. Jak tam jesteście zadowoleni? Woo!
Jak najbardziej.
Tak, super, bardzo się cieszę. O, przedstawcie się, jak się nazywasz? A.
Ale uciekają, o jakie odważne.
Ja nie będę.
Alors, mijn naam is Rafał.
Rafał.
Mijn naam is Małgorzata.
Małgorzata. Ej, chodźcie tutaj.
Nie tak.
Ale słabi.
Mijn naam is Iwona.
A ja. Pani jest nauczycielką niderlandzkiego, tak?
Ja, ik ben leraar Nederlands.
A ja, goed. Oké, dank u. <laughs> Idę i tak ich złapać. <laughs> I tak już was mam. <laughs>